Cześć widzowie. W dzisiejszym odcinku w sumie nie wiem, co za bardzo będę robić, ale widziałam tam kota. Będę próbowała go oswajać. A tak przy okazji mam tutaj krówki. No i rozkopiemy sobie to. O nie, nie wziąłem siekiery. Ostatnio mi się skończyła, ale no trudno. Pojedynczo, ok? Teraz niech krówki wejdą, a my szybko wychodzimy. No i mamy krówki, jej! Gdzieś tu miałam wędkę. Gdzieś będzie, gdzieś będzie. Gdzieś się znajdzie. Może w tej skrzynce. Nie ma, nie ma. O, jest. Ale ona żadna... Przecież ja mam wędkę w ekwipunku. Czemu ja tego szukam? No nieważne. Połowie już to niech będzie sobie na wykończeniu. Jest już na wykończeniu, więc ją wykończę. Wykończę. O, o, o! I hop. Jest. Oczywiście, żeby je oswoić kota, przecież trzeba ryb, więc muszę ich trochę złowić. Bo podobno koty, no, bardzo dużo jedzą. Aha. Fajnie, bo ja już nie mam miejsca w ekwipunku. Czy mam? Gdzie są ryby? A są! Ale ta jedna gdzie? Ja je tutaj dam. Na wszelki wypadek w ogóle odłożę. A tu są. Odłóżmy sobie... W sumie co by sobie tu odłożyć? No wszystko jest potrzebne. Sadzonki. A kwiatek to w ogóle po co ja go tu mam? Kwiatek to... Z kwiatkiem się robi tak. Sadzi się go. I jest. Jeszcze coś jest? Nie, wydawało mi się.
Nie wiem, czemu skaczę, ale tak mi się po prostu podoba. Szybciej ryba. Nie mam czasu. Ryba mi jest nieposłuszna. O, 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 jest, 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 hop. A nie, co ja wyłowiłam? Nieważne, nie wiem. Na wszelki wypadek wyłowię więcej ryb, bo koty naprawdę że mogą tego zjeść. A lepiej mieć w zapasie. Coś tam widziałam. Co to było, pies? Tam chodzą psy. Wilki bardzo dużo w sumie, bo psy to są te oswojone. O nie, prawie bym to przegapiła. Mam nadzieję, że w tej wiosce będą koty teraz. Wcześniej je widziałam, więc powinnie być, no ale nie wiem, jak będzie. Biegniemy, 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 biegniemy. Aż dobiegliśmy. Gdzie jest kot? Taki biały, mały. No nie, gdzieś tu był. Nie mogę się poddać. Znajdę go. Choćby nie wiem co. No chyba, że uciekł z wioski, to wtedy... Co ten villager robi na dachu? Dziwny ten Minecraft? No nieważne. Coś tu jest? Zwykłe snopy siana. Ach, to jest kurczak. Już myślałam, że kot. Kot. Na shifcie. Ostrożnie.
On chyba nie chce ryb. Jak się zdenerwuję, to go będę gonić z tymi rybami. Dobra, gonię go. Hop, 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 hop. I co, kocie, nie uciekniesz, co? Chyba nie nakarmiłam go ani razu. Nie, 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 idź tam, nie, nie. No nie gadaj. <gasps> Mam kota! Chodź teraz za mną. Idziemy do twojego nowego domu. Chodź, chodź. Tam jest kolejny kot. Idziemy. Gdzieś tu to było. Tam? Tutaj? Oj. Ale właśnie takiego kota zawsze chciałam i akurat jest. Gdzie, kocie? Tu? No nie ma go tu. O! Ap, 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 ap. Gonimy go, gonimy go, gonimy, gonimy, gonimy. Gonimy, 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 gonimy. Gonimy, już mi się słowa mylą. Wszystkie i w ogóle. Czemu jego się nie da oswoić? O, ale cave. O nie, zgubiłam go. Tu jest. Gonimy, gonimy, gonimy. Ej, o co chodzi? Może tym trzeba? Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Dobra, spróbuję tymi rybami. Może tymi też się da.
O nie, a mój koks? Dobra, tu jest. Ej, chwilka. Ty mi się nie da? Chyba się nie da. Nie, no koka chyba się da. Gdzie jest mój kok? Dobra. Spróbujmy na nim. A, no nie da się. Ale chodź ze mną. Mam nadzieję, że w Minecrafcie koty z psami się nie gryzą, ale chyba nie. Już myślałam, że to zombie się tam pali, a to jakieś kwiatki. No w sumie ja je posadziłam. Chodź, kocie, chodź. Wiem, że wyczuwasz psy, no chodź. Ja mam pokojowy, więc nikt się mi nie drespi. W skrzynce mam w sumie mięso od zombiaka. No ale to już dłuższa historia, bo miałam niedawno jeszcze łatwy gryb. Chodź. Ten kot mnie nie słucha. Nie, musisz być w domu. Jest, a w sumie jest pokojowy, ale nie, musisz. Właź tam. Mam nadzieję, że psy cię polubią. Zamykamy drzwi i idziemy spać. Miau, miau, miau. Zostań tam, kotku. Ceka, ceka, ceka. To krówki? A nie, to były te. Jak ja się teraz będę nabierać? Bo ja ogólnie chcę zdobyć dalszą część zbrojki, jak na pierśnik taki, ale na razie nie ma jak, no bo krowy. Przecież czemu ja ich nie rozmnażam? Gdzie jest pszenica? No trudno, gdzieś ją zostawiłam. A, ziemniaki mam.
Tych ziemniaków jest tyle, że farmę świń na pewno będę musiała powiększyć. Co ja mam teraz zrobić? Co mam zrobić? Co mam zrobić? Dobra. Co ja miałam zrobić? A, połowić. Tam jest w sumie pełno świń. Ale ja jedzenia nie potrzebuję, ja mam go wręcz za dużo. A te rybki, no to dla kotków łowię. <gasps> Piesek, widzicie? On bije owce, o nie, o nie, o nie. Psy tam są! Jedziemy. Znaczy płyniemy. Serio? Bijecie ich? Dlaczego one są takie wściekłe? Czy to przez to, że po prostu do ich lasu weszła ta owca? No pięknie. Trzeba coś wyrzucić. No co mam wyrzucić? Dobra, wracam tam. No, coś się nie da. A, bo to trzeba tak. Nie. Nie, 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 nie. Okej, dopływamy do brzegu. I tutaj większość trzeba zostawić. Co, to jest inny? A nie wiem. A to jest pieczony, a to jest surowy. No jest różnica. To sobie tutaj damy, to tutaj, to też tutaj. O, kwiatki w ogóle mam. No i piórka zostawimy. Dobra.
A nie, to jest węgiel. No to sprawdźmy takie coś. To się da przepalić. Co z tego wychodzi? Sztabka żelaza? A co to jest? Surowe żelazo. Sztabka żelaza! Będę mogła zrobić kilo albo coś w tym stylu. Tylko tam jest takich pełno, ja idę zaraz to kopać. W sumie po co ja tu stoję? A nie, to dla koka. To odkładamy. To też. No to jest to mięso, o którym wam mówiłam. A tu też sztabka miedzi też z tego łatwego trybu. Może kiedyś jeszcze włączę. Sobie jeszcze, no jabłka mogę odłożyć. A jakby jeszcze oswoić te psy? W sumie? Ale nie, no zostawię tam. Chyba że... Nie, to miałabym za dużo psów. Ja już mam ich 6, potem ich nie wykarmię. Z wykarmianiem w sumie nawet spoko, ale... Nie, nie, to by było za dużo. Chyba ta pszczoła się nie da złości, że jej kwiatki pozbierałam. Dlaczego tu jest... O nie, te psy jednak chyba trzeba oswoić. Inaczej będą tu wszystko zabijać. No pięknie. <gasps> Małe... O nie, jeszcze samotne. Biorę go. Oswoił się? Tak. Dziwne. Tu jest kolejne. Gdzie są te psiska? No nic. Czy ja mam przy sobie siekierkę? Drewnianą. No, może być. Bo z tego co wiem, to się chyba siekierką robi. Czy nie?
To wszystkie dynie? Tak. Mały, mały pies nie bije. Aha, bo on jest oswojony. Nie wiem, czy on przepłynie tam. Dobra, nie, jeszcze się utopi. Zróbmy to tak. Idziesz? Naokoło sobie przejdźmy. Naokoło. Idziemy, idziemy. Zobacz, piesku, to twój nowy dom. No, jeszcze troszkę. O, tutaj. No, trochę zarośnięty, ale to nic. Chodź, chodź. Tu jest nowy przyjaciel wasz. No, troszeczkę się wstydzi. No chodź. Czemu ten pies? Siadaj. Dobra, będzie na polu. Kot też ma być na polu. Koty są na polu. Już, na pole. Miau, miau, miau.
Okej, zaraz się tutaj położymy. Można już? Będę to tak cały czas klikać. No albo i nie. Taki mały biedak, tak że pieski go zostawiły. O, już mogę. Jak tylko przestanę klikać, to nagle już mogę, nie? Co, przyniósł mi coś? Nic. Albo nie, niech on. Dobra, dobra. Siedź tu. Tak, to twoja przyszywana mama. Ale ja muszę jeszcze złowić. A jakby... Co to jest? Morska fortuna 2, niezniszczalność 3. A, ja to w sumie złowiłam tamtą wędką. Koń! I on ma bardzo duże HP. No trudno. Ja siodła nie mam, no. Serio? Co to jest? Wędka, wyposażenie, niezniszczalność 3, morska fortuna 3, naprawa 1. O, to może być dobra wędka. Tylko że ja chciałam ryby. Akurat. Teraz. No, tak trawa, a nie to słoneczny, dobra. No. Płynie coś. Nie, ta wędka nie jest lepsza. O, o, o. A, znowu ta głupia ryba. No łów się szybciej. Łowić dalej czy nie? O, o, o. No i tak się... Nie, nie, tak długo czekałam, a tu jakaś rozdymka czy co to jest. Chwila. Tak, rozdymka. No i nie zdążyłam. Pięknie. O. Hop.
Za daleko trochę. O nie, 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 jest. Hops. Ale ja wolę więcej tych ryb. Najlepiej łowi się tam, gdzie pływają takie ryby, jak już zbadałam. No, odpłynęły, to się gorzej łowi. O, przypłynęły? Lepiej się łowi. O, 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 jest, jest, jest. O. Nie, no na wszelki wypadek jeszcze jedna. Widzowie, a czym w ogóle się naprawia wędki? Bo na tamtej jest naprawa 1. O nie, za wcześnie. Idę teraz w inne miejsce, tu. Może mi się poszczęści. Gdzie są ryby? Dobra, też sam tak. Hops. Jest. Hops. No, za wcześnie, albo za późno. Jest, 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 jest. Hops. Rozgębka. Tylko ta rozgębka i rozgębka. 7 ryb powinno wystarczyć. Jak nie wystarczy, no to nie biorę tego kota. Krówka. Nagle dużo krówek. A jak potrzebuję, no to wiecie. Nie ma, nie ma. Co to było? Tu lama była? Widzieliście to? Krowa? Nie, nie, nie. Dziwne. Czemu tu są otwarte drzwi? Co tu jest? Nic, bo jak już zbierałam. No. Może to ta lama. A nie wiem. No, teraz jest pełno krów. Normalnie ja nie wiem, o co z tym chodzi. Okej. Gdzie jest ten kot?
Może gdzie on był ostatni raz? Ale nie, to nie ma sensu tak myśleć, bo on gdzieś mógł tu spacerować. No nic, poszukamy go w kolejnym odcinku. Pa widzowie, do zobaczenia!